Wybuch Powstania Listopadowego zaskoczył niemal wszystkich. Początkowy sukces wśród krwawej jesiennej nocy zapewnił powstańcom spontaniczny zryw ludności stolicy, który nie miał precedensu w polskich dziejach. Podobnie bezprecedensowa była cała litania zmieniających się jak w kalejdoskopie jego wodzów. W ciągu niespełna roku miało ich ono aż 8. Ba, w trakcie bitwy pod Olszynką Grochowską, bez wątpienia najsłynniejszego starcia Powstania Listopadowego, wodzów naczelnych było najpierw dwóch, a później żadnego. Ale nie uprzedzajmy faktów. Sympatyczne panowanie dobrego króla Aleksandra, pogromcy Napoleona i założyciela Uniwersytetu Warszawskiego, zakończyło się właściwie u swojego świtu Arakczajewowską nocą, okresem państwowego terroru, którego symbolem był wszechwładny minister Aleksiej Arakczajew. A gdy czapkę Monomacha założył jego brat Mikołaj, zwany żandarmem Europy, gwarantowane przez konstytucję polskie swobody właściwie przestały istnieć. Rozumiał i czuł to naród. Jego elity niekoniecznie. Powstanie listopadowe rozpoczęło się w szkole podchorążych piechoty w warszawskich Łazienkach. Piotr Wysocki, jeden z jej wykładowców, przerwał lekcję taktyki i wezwał swoich kolegów do walki. Powstańcy maszerowali ulicami stolicy. Przyłączało się do nich coraz więcej ludzi, warszawiaków, którzy chcieli wyrzucić Rosjan z miasta. Dzięki szybkiemu opanowaniu arsenału zdobyli broń. Rano Warszawa była już wolna. Niestety podchorąży szturmujący Belweder wykazali się nieco zbytnią kurtuazją i książę Konstanty, którego siedziby broniło tylko trzech weteranów uzbrojonych w szable, zdołał zbiec w kobiecym przebraniu. Z drugiego brzegu Wisły słał apele o opamiętanie. Rozpoczęła się ta dziwna wojna polsko-rosyjska. Dziwna, bo było i kim, i czym się bić. Wyszkolona i wyposażona przez Konstantego niewielka armia kongresówki była z dużym prawdopodobieństwem najlepszą siłą zbrojną na świecie. Mogła z powodzeniem stanowić trzon i kadry dla powstającej poborowej armii. Moment też wydawał się dość sprzyjający. Rosja miała swoje własne kłopoty z Turcją, a w Europie od Francji i Belgii czuć było pierwsze podmuchy tego, co w niecałe dwie dekady później nazwiemy wiosną ludów.
Listopadowe powstanie czekała jednak najpierw zimowa kampania. Już w grudniu 115 tysięcy Rosjan pod buławą marszałka Iwana Dybicza przekroczyło granicę kongresówki i rozpoczęło marsz na Warszawę.
Pierwsze konfrontacje militarne ku zaskoczeniu Rosjan przebiegły niezwykle korzystnie dla strony polskiej. Bitwy pod Stoczkiem czy pierwsza z bitew pod Wawrem pokazały, że polski żołnierz jest bitny, zdyscyplinowany, doskonale przygotowany do walki, a jego morale jest znacznie wyższe od żołnierzy armii rosyjskiej. Niestety optymizm, który udzielał się szeregowym żołnierzom, nie szedł w parze z taką samą dozą optymizmu w szeregach wyższej kadry oficerskiej, która była mocno sceptycznie nastawiona do możliwości pokonania armii rosyjskiej. Przypomnijmy, że stosunek sił, którymi dysponowało Królestwo Polskie i Cesarstwo Rosyjskie, był jak 1 do 10. Dowództwo przyjęło strategię obrony i wykrwawiania w walkach partyzanckich. Orędownikiem walk partyzanckich był generał Prądzyński. Głównodowodzącym generał Chłopicki, który od samego początku powstania był do niego wyjątkowo sceptycznie nastawiony. Mimo to postanowił wziąć na siebie ciężar i odpowiedzialność dowodzenia w szczytowym momencie walk powstańczych w bitwie pod Olszynką Grochowską, która okazała się być najbardziej krwawą bitwą całych zmagań w trakcie powstania listopadowego.
Bitwa pod Olszynką była bitwą o dostęp do Warszawy. W tym czasie Wisłę przecinał tylko jeden most. Może więc powstać pytanie, dlaczego nie oparto obrony o naturalną pozycję, jaką była linia rzeki? Odpowiedź jest prosta. Przewaga rosyjskiej artylerii była zbyt wielka. Dubicz wziął ze sobą aż 300 dział. Rozstawione na praskim brzegu szachowałyby stolicę, która nie miałaby czym odpowiedzieć. Prawobrzeżnych dzielnic po prostu trzeba było bronić. Problem polega na tym, że nie wiadomo było do końca, kto ma tą obroną dowodzić. Krew generałów, która wsiąkła w warszawski bruk 3 miesiące wcześniej, zdawała się mścić. Początkowo powierzono buławę naczelnego wodza i władzę dyktatora staremu Napoleończykowi Józefowi Chłopickiemu. Jednak złożył on ją, gdy tylko okazało się, że z caratem nie da się porozumieć. Mimo to bił się i to dzielnie jako dowódca wojsk pierwszej linii w bitwie pod Wawrem.
Chłopicki postanowił bronić dostępu do Warszawy, tutaj właśnie pod Olszynką Grochowską, w dogodnym miejscu do obrony, otoczonym terenem podmokłym i bagnami, postanowił czekać na frontalny atak strony rosyjskiej.
Nie ma wątpliwości co do tego, że Polacy chcieli się bić. Dybicz, wierząc w przewagę liczebną i fakt, że dowodził wojskiem doświadczonym, nieco zlekceważył obrońców i postanowił frontalnie zaatakować ich pozycję. Polacy cofnęli się, ale nie zostali w żaden sposób złamani.
Granaty i kartacze nie zadały żywej tkance polskiej armii wystarczająco głębokich ran, a lawa błota piechoty nie zdołała ich zalać czy okrążyć. Duch wzrósł jeszcze, gdy na miejscu Nistego Nizowego zjawił się generał Chłopicki i choć bez munduru jako dowódca pierwszej linii przejął komendę. W każdym innym wojsku i w każdym innym czasie byłaby to zbrodnia najsurowiej karana. Zwycięzców jednak się nie sądzi, nawet jeśli był to tylko zwycięski remis. Ale nie uprzedzajmy faktów. Olszynka Grochowska wprost spływała krwią Polaków i Rosjan, a generał Chłopicki szykował kolejne natarcie, by ostatecznie odbić ten strategiczny punkt. Tym razem miała tego dokonać kawaleria. Klątwa generałów znów jednak dała o sobie znać. Oto Tomasz Łubieński i Jan Krukowiecki odmówili wykonania rozkazów, dopóki nie potwierdzi ich oficjalny głównodowodzący Radziwiłł. Chłopicki miał już jechać do księcia, gdy trafił go odłamek granatu. Jeszcze z noszy wydawał rozkazy, by rzucić wszystko na Olszynkę. Jednak gdy go zabrakło, zapanował kompletny chaos. Naczelne dowództwo przestało istnieć. Generał Skrzynecki, widząc, że wobec wszechobecnego chaosu i paraliżu naczelnego dowództwa bitwa jest przegrana, zarządził odwrót. Polska piechota zaczęła się wycofywać, gdy na jej czworoboki runęła szarża rosyjskiej kawalerii w sile niemal 10 tysięcy koni. Listopadowy zryw powinien się zakończyć wśród klęski, tylko że wbrew wszelkim zasadom strategii tak się nie stało. Polscy piechurzy zamiast pierzchnąć i dać się wysiec, stawili twardy opór. Od strony Białołęki zaczęła zaś nagle grać polska artyleria, która niespodziewanie pojawiła się na placu.
Atak rosyjskiej kawalerii wydawało się, że przełamie pozycje polskie. Sytuację ratowały nadciągające oddziały Gielguda z artylerią oraz race kongrewskie. Race kongrewskie były prymitywną formą dzisiejszej artylerii rakietowej. Niosły ze sobą w szeregach przeciwnika spustoszenie psychologiczne, ale również najprawdopodobniej oddziaływały na konie. Konie były przyzwyczajone do huku artylerii, natomiast nie były przyzwyczajone do hałasu, jaki wydawały race. Strona polska, dysponując tymi racami, mimo ich niewielkiej skuteczności, powodowała chaos i zamęt w szeregach kawalerii rosyjskiej. Z boku również uderzył 5. Pułk kawalerii, który przyczynił się do rozgromienia i do odwrotu kawalerii rosyjskiej. W tym momencie wydawało się, że bitwa właściwie jest bitwą w dalszym ciągu otwartą. Obie strony po kilku godzinach walki były niezmiernie wykrwawione. Strona rosyjska straciła podczas tej bitwy blisko 9,5 tysiąca żołnierzy, a strona polska blisko 7 tysięcy.
Niestety przyznajmy, to szczęśliwie odwrócona klęska pod Olszynką, ten zwycięski remis nie zaowocował powstaniem silnego, mającego wiarę w zwycięstwo przywództwa powstania. Pytanie, czy były na nie szanse, do dziś jest przedmiotem sporów historyków. Niedługo po bitwie władzę nad powstaniem przejął Jan Skrzynecki, który realizując śmiały plan kontrofensywy, opracowany przez najwybitniejszego stratega tamtych czasów Ignacego Prądzyńskiego, odniósł niemałe sukcesy. Zbił Rosjan pod Wawrem, zbił pod Dębem Wielkim, zbił pod Iganiami i zatrzymał się.
W opinii teoretyków wojskowości spośród wszystkich XIX-wiecznych powstań właśnie powstanie listopadowe miało największe szanse na końcowy sukces, na zwycięstwo. Niestety błędy dowódcze i brak wiary oficerów dowodzących siłami polskimi przyczynił się do klęski.
To był pierwszy gwóźdź do trumny powstania. Na kolejne nie trzeba było długo czekać. Kongresówka po prostu była zbyt słaba, by długo opierać się potędze imperium dwugłowego orła. Szczególnie, że przywództwa i jedności nadal brakowało. Chaos, który zapanował w Warszawie latem 1831 roku, jest trudny do opisania. Brutalne polityczne wojny, zamachy stanu, samosądy dokonywane również w sposób symboliczny na portretach osób podejrzewanych o uchybienia i ogarnięty morderczym szałem lud. Tak wyglądało miasto, które w pierwszych dniach września od zachodu zaatakował korpus marszałka Paskiewicza. Na wałach Woli padł generał Sowiński. Rozpoczęła się wielka emigracja. Po bitwie pod Olszynką Grochowską w wielu polskich rodzinach tradycją stało się noszenie na pamiątkę krzyżyków z drzewa olchowego ze złotą tabliczką, na której wygrawerowany był napis Olszynka, 25 lutego 1831. W miejscu bitwy po raz pierwszy oficjalnie w 1916 roku po opuszczeniu Warszawy przez Rosjan Polacy postawili drewniany krzyż dla upamiętnienia poległych w bitwie pod Grochowem. W 1931 roku wmurowano akt erekcyjny pod mauzoleum, na którym podpisy złożyli m.in. prezydent Ignacy Mościcki i marszałek Józef Piłsudski. W latach 70. XX wieku mieszkańcy Kawęczyna, obecnie należącego do dzielnicy Rembertów, skupieni w Kręgu Pamięci Narodowej wraz z księdzem Wacławem Karłowiczem podjęli działania, aby zagospodarować miejsce bitwy o Olszynkę Grochowską. Tak rozpoczęła się tradycja odprawiania mszy świętej w rocznicę wybuchu Powstania Listopadowego oraz Bitwy Grochowskiej. W latach 90. społecznicy z Kręgu Pamięci Narodowej wraz z władzami samorządowymi Rembertowa rozpoczęli budowę Alei Chwały, na którą składają się głazy z tablicami pamiątkowymi poświęconymi bohaterom Powstania Listopadowego i Bitwy Grochowskiej.